Może zaczniemy od razu od wersetu z Biblii jednego. Przypowieści 29, 29 rozdział, 25 wiersz. Przypowieści Salomona. Salomon, ktoś kojarzy takie imię? Ktoś wam to mówi? 29, 25. Lęk przed ludźmi nastawia na człowieka sidła, lecz kto ufa Panu, ten jest bezpieczny. O! Lęk przed ludźmi nastawia na człowieka sidła. To jest jakby jedna strona i jest przeciwna strona. Kto ufa Panu, jest bezpieczny. Czyli te sidła mu nie zaszkodzą, nie dotyczą go. I czy to słowo jest też potrzebne i aktualne dla ludzi wierzących w Pana Jezusa Chrystusa, zbawionych, oczyszczonych Jego krwią? Jak myślicie? Lęk przed ludźmi to jest totalna abstrakcja, czy to się może człowiekowi wierzącemu przytrafić? A jak się przytrafia, to konsekwencje tego są fajne czy przykre? Ktoś z was się bawił w kłusownictwo? Nie wiem, czy się przyznacie. <laughs> Jak kłusownik zakłada sidła i zwierzę wpadło w to sidła, najczęściej jakieś dzikie zwierzę, to to zwierzę wlazło w te sidła, bo chciało w nie wejść, czy wlazło w nie wbrew jakby własnej chęci? W sidła się nie wchodzi tak, a co by tu zrobić dzisiaj, nie mam co robić, wejdę sobie w jakieś sidła, wpadnę w jakąś pułapkę. Nikt tak nie planuje sobie życia, ale nagle człowiek, tak jak to zwierzę, kiedy wpuści lęk do swojego życia, może się okazać, że znalazł się w sidłach. Nie dlatego, że taki sobie ułożył plan na życie, tylko po prostu się w nich znalazł. I teraz trzeba się z nich wydostać. Śladami Abrahama, gdy pójdziemy, nasz ojciec wiary, Abraham, jest dla nas wzorem wielu, wielu pięknych postaw i jego historia też jest źródłem wielu lekcji, ale przeczytam trzy fragmenty z dziejów Abrahama. Najpierw 12 rozdział od 10 do 13, tak po kolei przeczytam je. Pierwsza Księga Mojżeszowa, oczywiście Księga Rodzaju, 12 rozdział, od 10 do 13, tam jest napisane tak. Kiedy zaś nastał głód w tym kraju, to znaczy tam, gdzie już Abraham był, w Kanaanie, Abram udał się do Egiptu, Aby się tam zatrzymać jako przybysz, gdyż w kraju był wielki głód. A gdy się już zbliżał do Egiptu, rzekł do swej żony Saraj: wiem, że jesteś piękną kobietą. Gdy więc zobaczą cię Egipcjanie, powiedzą, to jest jego żona i zabiją mnie, a ciebie zostawią przy życiu. Mów więc, że jesteś moją siostrą, aby mi się dobrze wiodło ze względu na ciebie i abym dzięki tobie pozostał przy życiu. Dotąd. Potem następna kartka, 15 rozdział, pierwszy wiersz. Po tych wydarzeniach doszło Abrama w widzeniu następujące słowo Pana. Nie bój się, Abramie, jam tarczą twoją, zapłata twoja będzie sowita. I potem jeszcze dwie kartki dalej, w 20 wierszu, od 11 do 13, jest historia z Abimelechem, ale przeczytam tylko od 11 do 13 fragment. Kiedy już się wydała sprawa, że żona Abrama znalazła się na dworze Abimelecha i Abimelech miał wielkie pretensje do Abrahama. Abraham zaś odpowiedział: powiedziałem sobie, może tak, od 10. I rzekł jeszcze Abimelech do Abrahama: do czego zmierzałeś, że to uczyniłeś? Abraham zaś odpowiedział: powiedziałem sobie, zaiste nie ma bojaźni Bożej na tym miejscu i zabiją mnie z powodu żony mojej. Zresztą ona jest naprawdę siostrą moją, jest córką ojca mojego, choć nie jest córką matki mojej. Pomimo to została żoną moją. Gdy więc Bóg wyprawił mnie w wędrówkę z domu ojca mego, rzekłem do niej: tę przysługę będziesz mi wyświadczała. Wszędzie, gdzie przyjdziemy. Powiesz o mnie, on jest moim bratem. Trzy fragmenty z różnych jakby etapów życia przeczytałem, ale jest wspólny mianownik w tych fragmentach. Nie wiem, czy go zauważyliście. Ktoś zauważył? Kłamstwo, ale też strach, bo w drugim fragmencie tylko Bóg mówi do Abrahama: nie bój się, ja jestem twoją tarczą. I pierwsza historia to jest, jak Abraham, wiecie, najpierw poszedł do Negewu, do ziemi pustynnej. W tym Negewie zaczął, gdy on tam był, zaczął się głód i Abraham zareagował na to, że no to pójdziemy do Egiptu. No a wcześniej, jak czytaliśmy, miał taką umowę z Sarą, z Saraj wtedy jeszcze, że gdziekolwiek będą, to trzymamy jedną wersję. Jak kłamać, to trzeba się pilnować, żeby trzymać jedną wersję, żeby się nie mylić w zeznaniach. I tylko że Abram poszedł do Egiptu nie dlatego, że Bóg mu kazał tam pójść, bo do Kanaanu Abram poszedł, bo Bóg mu powiedział, żeby tam poszedł. A do Egiptu poszedł, bo zaczął się głód i Abram, chociaż był zamożnym człowiekiem, poszedł do Egiptu, bo się bał, że ten głód dokuczy też na tyle jemu, że jego czeka Może śmierć głodowa. Czyli już samo pójście do Egiptu, zobaczcie, było z powodu lęku. Nie z powodu, że Bóg go tam prowadził, tylko lęk go zaprowadził do Egiptu. Lęk przed utratą mienia i przed utratą może życia. Nie jest dokładnie opisane, jak poważny był ten głód. Potem jak już był w Egipcie, no to lęk przed tym, że go zabiją, tak? Wezmą sobie jego żonę, a jego po prostu się pozbędą, żeby nie robił kłopotów. Więc już mamy drugi lęk. Potem nie wiemy dokładnie, jaki to jest lęk, możemy się domyślać, ale jak Abram, druga historia, wrócił po odbiciu Lota, kiedy odbił właśnie z ręki tych iluś sprzymierzonych armii mieszkańców Sodomy, Gomory i przy okazji Lota, to po tych wydarzeniach Bóg powiedział do Abrama: nie bój się, Abramie, ja jestem twoją tarczą, tarcza chroni. Abram znowu czegoś się boi. Być może zemsty, możemy się domyślać, ale czegoś się boi, skoro Bóg mówi mu, nie bój się. I potem Abram, jak czytamy ten 20 rozdział, to tam już nie jest Abram, tylko Abraham, czyli wiele lat później. Dużo lekcji Abram przeszedł, dużo doświadczył, ale jednej rzeczy ciągle nie zmienił. Tej umowy, którą miał z Sarą. Gdziekolwiek pójdziemy, trzymamy jedną wersję, nieprawdziwą wersję. Czyli wiele rzeczy już się nauczył z Bogiem, wiele rzeczy doświadczył z Bogiem. Imię jego już nie było Abram, tylko Abraham, to znaczy, że już był zupełnie jakby na innym etapie. Łapiemy to, był na innym etapie duchowo, ale pewna sfera ciągle pozostała niezmieniona w jego życiu. Lęk, że zabiją mnie na tym miejscu, gdzie nie ma bojaźni Bożej, gdzie nie czci się tego Boga, którego ja czczę, i na wszelki wypadek uchronimy się przez kłamstwo. To jest trochę pocieszające z drugiej strony. Tak? Że taki Abram, nawet jak już był Abrahamem, ciągle tkwi w jakichś nieprzemienionych przekonaniach, złych, niebożych przekonaniach. I ma ciągle coś do posprzątania w swoim życiu. Jest to dla was pocieszające, czy nie? Bo jeżeli on, to i my. Abram wyszedł z tego. Kiedy składał Izaaka w ofierze, jego wiara już stała się doskonała. Ale widać, że to nie jest w życiu człowieka wiary. Abram jest człowiekiem wiary tak, że poszedł za Bogiem i wszystko po prostu, wiecie, jak po płatkach róż i wszystko w domu posprzątane, w życiu posprzątane, w rodzinie poukładane. Po prostu wszystko, w finansach, w zdrowiu, wszystko jest po prostu idealnie. Że to po prostu są etapy, w których człowiek się uczy i jakby nabywa poznania Boga i odzyskuje to, co stracił. I U Abrahama na przykład widzimy lęk przed zagłodzeniem, lęk przed, że go zabiją, lęk przed tym, być może przed zemstą, lęk, który powoduje, że on zaczyna kłamać. Lęk u Abrahama powoduje, że Boża obietnica schodzi na drugi plan. Bo Bóg obiecał Abramowi potomstwo z której kobiety? Z Sary. A Abram przez lęk jest gotów nawet zaryzykować jakby, czy wypełni się Boża obietnica. Widzicie to? To jest po cienkim lodzie stąpanie. Bardzo cienkim lodzie. Bo najpierw dał Sarę na dwór faraona, a potem na dwór tego króla Geraru, tak? Abimelecha. Mimo że już wiele lat doświadczał Bożego prowadzenia i nie powinien już jakby wracać do tych błędnych przekonań, to znaczy, że lęk jest bardzo złym doradcą. Bo lęk, kiedy lęk prowadzi człowieka, wierzącego człowieka, powoduje, że Boża obietnica schodzi na drugi plan, a to już jest niedobrze. Że to, co Bóg powiedział, schodzi na drugi plan. I wierzę, że to jest napisane nie dlatego, żebyśmy tutaj tylko mówili, o Abram, ja to na twoim miejscu to bym się nie bał. Co z ciebie za człowiek. Tylko nie po to, żebyśmy wiedzieli, tylko po to, żebyśmy wiedzieli, że nawet ludziom wierzącym i długo wierzącym przytrafiają się niemałe problemy, niemałe wyzwania związane z nieprzemienionym myśleniem, z nieprzemienionym przekonaniem jakimś i że Bóg wyprowadza z tego. I u Abrama to stare myślenie i przekonanie, ten sojusz, że tak powiem, który zawarł z Sarą w tej sprawie, przez wiele lat się ciągnęło. Wiele lat. Pewne rzeczy były odcięte na samym początku. Zostawił ziemię, zostawił rodzinę, później był jeszcze Lot, rozstał się z Lotem, tak? A to przekonanie ciągle za nim się jakby ciągnęło. Tak jakby Abraham nie do końca uwierzył, kim jest, bo Bóg już zmienił mu imię nawet na Abraham. Czyli dostał jakby takie Boże zapewnienie, że jego tożsamość jest zupełnie inna niż po ludzku mógł myśleć sobie on czy ktokolwiek inny. Dostał jakby oparcie, źródło do nowej tożsamości, a jednak Abraham się nadal w pewnych sferach boi i ryzykuje Bożymi obietnicami. To jest... Czasami człowiek się łapie za głowę. Jak to możliwe, żeby w życiu człowieka wierzącego działy się i takie, i takie rzeczy? W życiu człowieka wierzącego mogą dziać się wszelkie możliwe rzeczy.
Derek Prince tak mawiał, że człowiek wierzący może mieć wszystko, co tylko chce. Albo dopuści, bo tak z reguły to nie jest tak, że tych złych rzeczy to my chcemy, ale dopuszczamy w jakimś sensie. I Bóg ratuje nasze dusze z wszelkich rzeczy, jeżeli my chcemy tą Bożą dłoń chwycić, jeżeli chcemy z Bożych obietnic skorzystać, jeżeli chcemy poznania Boga ponad te rzeczy, które nas krępują. To teraz jeszcze jedno pytanie do was, dobrze? A jak wy myślicie, tak z lektury książek, z obserwacji, jak to się dzieje w innych zborach, bo nie mówię tutaj o nas, ale z lektury książek i z tego, jak widzicie w innych zborach, czego zdarza się, że wierzący się boją? Osądu innych. COVID-a, no to chorób, tak? No bo to COVID to jest po prostu jakoś groźby choroby, tak? Czego jeszcze wierzący potrafią się bać? Nie mówimy o nas, mówimy o tym, co czytamy w książkach i co w innych zborach zaobserwowaliście. Pastora się boją. Człowieka znaczy. Czyli jakiś ludzi, którzy są w jakimś sensie gdzieś tam wyżej, tak? W odpowiedzialności. Że nie uda się otrzymać tą Bożą obietnicę. Czego jeszcze wierzący czasem się boją? Konfrontacji z innymi ludźmi. Ale nie tylko tego, że ich pobiją, ale samego spotkania, tak? Na myśl o tym, że spotkam tego człowieka i będę z nim musiał rozmawiać, to już mi się robi gorąco na przykład. Zdarzyło wam się? To znaczy, nie rozmawiamy o nas. No, czego jeszcze wierzący się potrafią bać? Jeszcze raz? Konsekwencji własnych czynów, że mogą nieuchronnie przyjść konsekwencje. No tak. Czego jeszcze, Agnieszka? Czyli zabezpieczenia takiego finansowego. Bo praca, no to nie chodzi tak bardzo o pracę, chociaż czasami jak coś, co kochamy i to nie chodzi nam tylko o kasę, która nam to dostarczy, tylko kochamy coś robić, nie? I jakby to, że coś ma nam to zabrać, to jest, no to się człowiek może bać. Takich rzeczy się ludzie w innych zborach boją, jak słyszycie. Czego jeszcze ludzie w innych zborach się boją? Czego? Nie, a to, aha, okej. Nie, nie wchodzimy na politykę. Okej, no to jest takie coś bardzo realnego nawet, wojna.
Powinien każdy człowiek Że nie musimy się zgadzać z czyimś poglądami, ale to inaczej
Mhm. Czyli reakcji ludzi, że zrobimy coś według nas słusznego, tak? Ale że ta reakcja będzie taka no, nieprzyjemna. Boimy się reakcji ludzi. Okej. Czego się... Na przykład. Wierzący człowiek boi się śmierci. To się zdarza. Ja nie mówię, czy to powinno tak być. Nie o tym rozmawiamy. Ale o tym, co się dzieje. Bo zdarza. No dobra, ależ dzisiaj oplotkowaliśmy pół Polski. Nie wiem, czy nam Pan Bóg wybaczy to plotkowanie, bo cały czas o innych żeśmy, ale bez nazwisk było. Jakikolwiek byśmy nie wymienili strach przed czymkolwiek tutaj, co wymieniliście, każdy z tych lęków jest zawsze złym doradcą. U Abrahama to był, na przykładzie Abrahama to był zawsze zły doradca. To było igranie z Bożymi obietnicami, to było, że tak powiem, puszczanie siebie i winnych w jakieś tarapaty. I lęk jest zawsze nie Bożym doradcą. I to jakby jest taka ważna myśl, którą wierzę, że wiemy, ale dzisiaj chcę przypomnieć. Jest dużo tych lęków. Lęk przed śmiercią na przykład, tak? Lęk przed śmiercią jest czymś naturalnym w ogóle dla ludzkości, tak? I w liście do Hebrajczyków, drugi rozdział, już nie będziemy może wszystkiego czytać, ja tak zacytuję mniej więcej z głowy, że z powodu lęku przed śmiercią ludzie byli trzymani w niewoli. Jezus przyszedł uwolnić nas od lęku przed śmiercią. Bo z powodu lęku przed śmiercią człowiek jest trzymany w sidłach. Zwykły lęk przed śmiercią. To nie jest lęk przed czymś abstrakcyjnym, to jest lęk przed czymś, co jest realne, no bo śmierć przychodzi na każdego praktycznie, tak? Póki co to uniesienie do góry to jeszcze przed nami, więc na razie ludzie wierzący i niewierzący umierają. Ale Jezus przyniósł nam przez swoją ofiarę, przez swoje dzieło wyzwolenie od lęku przed śmiercią. To jest ważne. Jezus dokonał tego, zrobił to, że dla nas lęk przed śmiercią to już powinna być przeszłość. I to jest Boża wola. Jeżeli boimy się śmierci, to Bożą wolą jest, Jezus po to przyszedł, żeby wyzwolić ciebie od lęku przed śmiercią. Nie wymieniliście tego, ale czasem się zdarza lęk przed zwiedzeniem albo jakimiś diabelskimi działaniami w naszym życiu, że diabeł, wiecie, nas zwiedzie albo tam coś namiesza. Czasami ludzie, jak się tak za długo przyglądają tylko samemu diabłu, to zaczynają jakby żyć tym, co wydaje im się, że może diabeł, a nie tym, co obiecał im Bóg. I boją się diabła. I boją się zwiedzenia, i boją się różnych jakby diabelskich, teoretycznych działań, chociaż to wszystko jest oparte na kłamstwie. A przecież Jezus powiedział, że ja przyszedłem, żeby moje owce miały życie w obfitości i z mojej ręki, mojej owcy nikt wydrzeć nie może.
I tak samo z ręki mojego Ojca, Jezus mówi, to jest 10 rozdział Ewangelii Jana. Z ręki mojego Ojca, mojej owcy nikt nie może wyrwać. Czyli jako Boże owce jesteśmy tak jakby w rękach Pana Jezusa, w rękach Ojca. I diabeł nie może, co by nie zaplanował, on by chciał wiele. On by wiele chciał, ale nie może nas wyrwać z ręki Jezusa i z ręki Ojca. Już pomijam to, że odebrane mu zostało w ogóle jakiekolwiek prawo do nas. Lęk o przyszłość, co ze mną będzie? Bóg mówi, nie bój się, bo ja jestem z tobą i będę z tobą dokądkolwiek pójdziesz. Pan jest, gdzieś jest napisane też w liście do Hebrajczyków, możemy śmiało mówić. Ja teraz jakby wyrywam fragment, tam jest jakby w związku z troską o tym, o materialne rzeczy i jakby w odpowiedzi autor listu mówi, że możemy śmiało mówić, Pan jest pomocnikiem moim, niczego nie będę się lękać. A więc nie będę się lękać o swoją przyszłość. Nie będę się lękać o to, czy braknie mi, czy nie braknie. Pan mi obiecał, że jest ze mną, że będzie ze mną. Pan jest pomocnikiem moim. I to jest prawda, której gdy się trzymamy, to trwamy w tej wolności, do której Bóg nas powołał. Lęk przed wyszydzeniem, przed hańbą, przed tym, że zostaniemy skrytykowani, albo gorzej, że zostaniemy wręcz, no wiecie, tak mocno zjechani, że tak powiem, odrzuceni, zhańbieni, oczernieni, wyszydzeni. Zdarza się nam wierzącym, tak powiem ogólnie, ale zobaczcie, Jezus przyszedł, żeby zniszczyć dzieła diabelskie i właśnie dlatego między innymi On, idąc na krzyż, wziął wiele rzeczy, ale wziął też hańbę i wyszydzenie. On był po prostu tak jakby zdeptany, tak jeśli chodzi o autorytet, o godność. Jego godność była jakby żadna, tak? Po prostu jak zwierzę prowadzono na rzeź i sobie tam wyszydzano, pluto, nawet jeszcze jak wisiał na krzyżu, no taki jesteś król, no to pokaż, jaki jesteś król Izraela. Pamiętacie to, tak? I wiele innych było tam takich zdarzeń, że On wziął jakby nasze wyśmianie, nasze wyszydzenie, naszą hańbę, nagi wisiał na tym krzyżu, otoczony był jakby hańbą w haniebnym miejscu wśród bandytów, kryminalistów, powieszony jako jeden z nich jakby. Właśnie dlatego, żebyśmy my byli zupełnie wolni od poczucia hańby, wyszydzenia, żebyśmy byli wolni i odporni na to, czy będziemy wyszydzeni, czy nie. Nawet jak będziemy wyszydzeni. Żebyśmy byli wolni od takiego poczucia, że utraciliśmy godność. Nie utraciliśmy godności, bo Bóg nadał nam godność swoich dzieci, swoich kapłanów, królewską godność i cokolwiek się dzieje na zewnątrz, w ogóle naszej godności nie tyka.
Jeżeli jesteśmy tak bardzo wrażliwi na to, co będzie, co przyjdzie z zewnątrz, co powiedzą inni, to tak jakbyśmy nie przyjęli tej godności od Boga i tej wolności, którą mamy w Jezusie. Ojejku, a co oni powiedzą, a jak oni zareagują? Nie do tego Bóg powołał ciebie i mnie, żebyś w kółko się bał, żebyś w kółko się bała, a jak oni zareagują, a co oni powiedzą. Masz godność, którą nadał ci sam Bóg. Kto może do tego coś dodać albo coś z tego zabrać? Masz godność, którą nadał ci sam Bóg. Jest też lęk przed opuszczeniem i odrzuceniem, że zostaniemy sami ze wszystkim. Zupełnie sami. I to jest coś, co doświadczył Jezus. I Jego ofiara na krzyżu uwalnia nas od lęku przed opuszczeniem, odrzuceniem i w ogóle od samego odrzucenia, od poczucia odrzucenia, od poczucia opuszczenia. I to tak wyraźnie widzimy, kiedy Jezus już za chwilę ma skonać, woła na krzyżu Eloi, Eloi, lama sabachthani. Pamiętacie? Co się tłumaczy: Boże mój, Boże mój, dlaczego mnie zostawiłeś? Czyli Jezus jakby doświadczył, bo musiał doświadczyć opuszczenia, bo On wziął wszelkie nasze grzechy i całe przekleństwo, które spotkało człowieka, wziął na siebie, łącznie z tym poczuciem odrzucenia i opuszczenia. Przez ludzi był opuszczony wcześniej, tak? Najpierw przez jakby swój naród, potem przez swoich uczniów, którzy się zapierali, że na pewno my nigdy, ale też przez jakby przez samego Boga, jakby był opuszczony. Odczuł to odrzucenie z powodu grzechu, który spoczął na nim, gdy stał się przeklęty i zawisł na drzewie. Więc strach to jest generalnie przekleństwo, to nie jest błogosławieństwo, tak? Strach to nie jest nic dobrego. Gdzieś w zakonie jest tak napisane, że właśnie jak człowiek był nie na Bożych drogach i był nieposłuszny, to tym przekleństwem było, że jedną drogą wyjdziesz naprzeciwko swoich nieprzyjaciół, a będziesz uciekać przed nimi 7 drogami. Pamiętacie? Coś takiego, czy 10, chyba 7. Czy taki, że strach po prostu będzie ci towarzyszyć, strach przed wrogiem. Ale to jest przekleństwo i Jezus stał się przekleństwem, On jako Syn Boży stał się przekleństwem, żebyśmy my odziedziczyli błogosławieństwo Abrahamowe, żebyśmy my żyli w pokoju, żebyśmy my żyli w wolności od wszelkiego przekleństwa, a więc również w wolności od lęku. I tu wymieniliśmy kilka jakichś tam lęków, tak? Jakichś takich sfer, których lęk dotyczy. Ale wierzę, że Jezus przyszedł zniszczyć wszystkie dzieła diabelskie i przyszedł uwolnić nas od wszelkiego lęku.
I te lęki mają różne nazwy. Czasem na przykład to jest zamartwianie się, tak? Lęk o przyszłość. No ktoś jeden to nazwie lęk o przyszłość, drugi to nazwie ja się tylko martwię, ja tylko czuję się odpowiedzialny, więc czuję się taki odpowiedzialny, że w kółko nie śpię i cały czas myślę i cały czas się martwię. Ale to już nie jest odpowiedzialność, tylko to już jest chorobliwe natręctwo, tak? To nic nie daje, to tylko szkodzi naszemu zdrowiu i nie przynosi żadnych efektów, więc te lęki możemy różnie tak miękko nazywać, ale to są różnego rodzaju lęki, od których Jezus przyszedł nas uwolnić. Ja Mu za to dziękuję, że ja też się na to łapię. Ja też zostałem uwolniony od niejednego lęku i Jezus przyszedł dać mi wolność. Wolność. I za chwilę, kochani, zapraszam do wspólnej modlitwy, żebyśmy tak stanęli przed Bogiem, powiedzieli Bogu: Boże, chcę żyć w Twoich obietnicach, nie chcę, żeby jakikolwiek lęk mnie prowadził. Jakikolwiek lęk, żeby był moim doradcą, jakikolwiek lęk, żeby dyktował mi, którą idę stronę. Jakikolwiek lęk. Jakkolwiek ten lęk miękko, wiecie, humanitarnie, humanistycznie nie nazwiemy. Jeżeli to gdzieś pod spodem, jeżeli jest lęk, to nie jest Boża wola. Bóg przyszedł mnie i ciebie uwolnić od wszelkiego lęku. Ale też wierzę, że Bogu potrzebna jest nasza taka postawa wiary, że my chcemy ufać Bogu i chcemy chodzić Jego drogami. I w związku z tym chcemy się pozbyć wszystkiego, co stoi jakby na drodze. A lęk stoi na drodze do wypełniania się Bożej woli, do słyszenia Boga, do podążania według Bożych standardów. Więc za chwilę będziemy się tak modlić, stawać przed Bogiem, na nowo deklarować naszą wiarę, utwierdzać w Bożych obietnicach. Zachęcam jeszcze na koniec, jest na naszym kanale KZ Pabianice nagrane sprzed już ileś miesięcy słowo, które tu było nagrane w środę, jak Leszek Korzeniecki usługiwał i ono jest zatytułowane Nie dał nam Bóg ducha lęku. Wielu z was słyszało, bo byliście, ale też nie wszyscy słyszeli. Ale mam na sercu, żeby wam to przypomnieć, że to jest i nawet jeżeli to słyszeliśmy, warto do tego sięgnąć, a jeżeli tego nie słyszeliśmy, to warto tego posłuchać. To już ma ileś tysięcy wyświetleń, już ponad 1000 osób to obejrzało i wysłuchało, także to nie są osoby z naszego zboru zapewne, ale to słowo jest bardzo ważne, było wygłoszone tutaj do naszych społeczności i wierzę, że przyniesie wam błogosławieństwo. Ja już zacząłem, jestem w połowie, ponownie tego słuchać, chociaż byłem tutaj na tym i jakoś powiem wam, dobre namaszczone słowo, jak się słucha drugi raz, to nie jest strata czasu. Można na nowo odkrywać i zyskać po prostu kolejne jakby takie zbudowanie i poznanie. Ale teraz będziemy się modlić. Kończymy nagrywanie.